Hej, dostaliśmy w końcu nowy tryb do Marvel Rivals, który nazywa się Rumble Resource, a w tym wideo przedstawię wam wszystko, co wiemy na temat właśnie tego trybu.
Three barriers random on the mission area.
Więc zacznijmy od zasad.
Two limited resource barriers on the first.
W tym trybie przyjdzie nam się zmierzyć w teamach cztery versus cztery i naszym celem będzie zdobycie punktu oraz utrzymanie go.
Teams collide in battle for area scrap.
Punkty są odblokowywane randomowo i musimy go utrzymać do momentu skończenia się puli punktów, co oznacza, że obydwie drużyny mogą zdobyć punkty, mając przejęte owy punkt.
Finally, time to rumble in the hijack area on the Raid rivals build their stockpiles and fight for total control.
W punkcie jest sto pięćdziesiąt punktów, więc jedna drużyna może zdobyć sto, a druga na przykład może zdobyć pięćdziesiąt i może to się wydarzyć na odwrót w następnym punkcie.
The first team to gather enough resources.
Następnie, kiedy pula punktów się skończy, punkt zostaje zamknięty i zostaje otwarty nowy punkt z tymi samymi zasadami. One zmieniają się co dopiero w punkcie trzecim, gdzie tryb z przejmij i utrzymaj punkt zmienia się w bardziej w przyciąganie liny, gdzie obydwa teamy zabierają swoje punkty, by zdobyć trzysta punktów i wygrać grę. Więc nawet jeżeli w tym trybie nie uda ci się zdobyć wielu punktów, możesz zawsze odbić je przeciwnikowi i dzięki temu wygrać grę. Tryb na początku będzie dostępny tylko i wyłącznie na Quick Playu, bo twórcy chcą upewnić się, że tryb nadaje się na tryb rankedowy i że nie będzie problemów z bugami i innymi rzeczami, które mogą wpłynąć na naszą rangę. No chyba nikt z nas nie chciałby głupio tracić punktów, bo ktoś wpadnie pod mapę albo balans po prostu tego trybu jest dosyć słaby. Więc jak najbardziej jestem akurat za tym, żeby właśnie tak było. Mam nadzieję, że wy też, jeżeli macie inne zdanie, bądź macie te same, możecie się pochwalić w komentarzu. Tryb wygląda bardzo fajnie, zwłaszcza że nie jest on sześć na sześć, co pozwala nam na specjalną metę oraz wybór teamów, które będzie bardziej urozmaicony i ciekawy według mnie. Jedyne, czym się martwię, to czy meta trzech tanków i jednego heala nie będzie za mocna w tym trybie gry, bo jasno chodzi o nim o utrzymanie punktów, a niekoniecznie na walkę i wyeliminowanie przeciwnego teamu, więc mogą ludzie pomyśleć, że hej, wystarczy, że weźmiemy punkt i będziemy na nim siedzieć wystarczająco długo, a na sam koniec po prostu zmienią się w D P S-y, żeby nie zabrać im tych punktów. Ale to zobaczymy, jak to będzie wyglądać dokładnie, jeśli chodzi o ten tryb. Mi się obecnie podoba mega ten tryb i mam nadzieję, że przywieje właśnie tego powiew świeżości do Marvelsów i że ten tryb dojdzie jednak do rankedów, bo jednak chciałbym jakiś nowy tryb rankedowy zobaczyć niż te dwa, które posiadamy teraz. Co wy sądzicie oczywiście na temat tego trybu, możecie zostawić opinię w komentarzu, a jak już tam idziesz, to możesz zostawić także suba, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, oraz lajka, by ten film do-, zobaczyło więcej po prostu ludzi. I dzięki temu ten kanał się rozwijał. Przypominam, że potrzebujemy dziesięć tysięcy subskrypcji, żeby dostać się do partnerskiego programu z Marvel Rivals, więc naprawdę możesz wspomóc i dzięki temu będę mógł robić wideo z specjalnego serwera i wam dawać newsy z Marvelsów o wiele wcześniej niż teraz jestem w stanie to robić. <clears throat> Z góry dziękuję i za oglądanie, i za suba, jeżeli go dałeś, i trzymajcie się, cześć i do następnego.